Cześć, z tej strony Jacek z Protego kropka P L. Właśnie nabyliśmy nową maszynę hafciarską, jesteśmy po szkoleniu i jesteśmy gotowi wykonać dla Was spersonalizowaną odzież roboczą, która będzie wizytówką Waszej firmy. Jak ta maszyna wygląda i jak pracuje? Chodźcie ze mną, zaraz Wam pokażę. Tak właśnie wygląda nowa nasza maszyna hafciarska, na której jesteśmy w stanie wykonać dla Was każdy wzór haftu, jak również mamy wiele kolorów i każde logo jesteśmy w stanie zrobić. Tak właśnie pracuje i tak to wygląda. Wystarczy przesłać do nas logo swojej firmy i będziecie mieć spersonalizowaną odzież. O, i tak to działa. Ogranicza nas tylko wyobraźnia. A tu jeszcze mały przykład naszych próbek. Jak widzicie, różne loga w różnym kolorze, w różnym rozmiarze. Z przodu na piersi, z tyłu duże. Wszystko to możecie u nas wykonać. Na jakiej odzieży wykonujemy hafty i jakie mamy możliwości, tego dowiecie się na naszym kanale YouTube Protego kropka P L, na który Was serdecznie zapraszam.